Jest wieczór, godzina dwudziesta trzecia. Słyszysz klucz w drzwiach. Serce ci przyspiesza. Czy będzie pijany? Czy będzie awantura? Wstajesz, sprawdzasz, ukrywasz butelki przed dziećmi. Rano dzwoni jego szef. Mąż, partner, brat, a może twoje dziecko śpi na kacu, a ty mówisz, że nie może przyjść, jest chory. Kłamiesz. I myślisz, to nie ja mam problem, przecież to on pije. Ale czy kontrolujesz, ile butelek zostało w szafce? Czy ukrywasz prawdę przed rodziną, przyjaciółmi, przed samym sobą? Czy czujesz się odpowiedzialny za cudze picie? A może już dawno przestałeś, przestałaś czuć cokolwiek? W środku widzisz, że coś jest nie tak, że tracisz siebie. To, co przeżywasz, ma nazwę. To współuzależnienie. I jeśli choć jedno z tych pytań zabrzmiało znajomo, to nie jesteś sam. Nie jesteś sama. Można z tego wyjść. Zostań ze mną i dzisiaj o tym porozmawiamy. Zapraszam Cię na moje ścieżki. Cześć, witam Cię na kanale Współzależne Ścieżki. Mam na imię Marcin, a jeśli jesteś tutaj pierwszy raz, to bardzo możliwe, że ten kanał jest właśnie dla Ciebie. Szczególnie jeśli żyjesz obok uzależnienia i masz poczucie, że to, co przeżywasz na co dzień, jest trudne do, do nazwania, niezrozumiane przez otoczenie i często spychane na dalszy plan. Ja jestem trzeźwym alkoholikiem. Od dziewięciu lat nie piję alkoholu. Przeszedłem pełną terapię uzależnień i długą drogę uczenia się życia na nowo, już bez alkoholu, ale z odpowiedzialnością za to, co było wcześniej. Osoba, która jest mi najbliższa, przeszła równolegle terapię współuzależnienia, dzięki czemu mogłem zobaczyć ten sam problem z dwóch perspektyw jednocześnie. Z perspektywy osoby uzależnionej oraz z perspektywy osoby, która latami żyła obok czyjegoś nałogu w poczuciu lęku, napięciu i ciągłym poczuciu odpowiedzialności. To nie jest kanał prowadzony przez terapeutę ani psychologa, ja nim nie jestem. To miejsce rozmowy opartej na własnym doświadczeniu, na historiach ludzi, których spotkałem podczas terapii, na doświadczeniach bliskiej mi osoby oraz na wiedzy czerpanej z książek, publikacji i materiałów specjalistycznych.
Ten kanał powstał po to, żeby mówić o współuzależnieniu wprost, spokojnie, bez oceniania i bez upraszczania oraz po to, żeby pomóc Ci ten problem zauważyć, zrozumieć i nazwać, bo wciąż zbyt wiele osób żyje w przekonaniu, że tak już musi być, nie wiedząc, że to, czego doświadczają, ma swoją nazwę i że istnieje realna pomoc. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o tym, kim jestem i dlaczego powstał ten kanał, zapraszam Cię do przypiętego filmu. Jego nazwa to Kim jestem i dlaczego powstał kanał Współzależne Ścieżki. A teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu. Współuzależnienie to nie jest choroba i to nie jest wada charakteru. To taki zespół zachowań, przekonań, reakcji emocjonalnych, które rozwijają się u osób żyjących w bliskiej relacji z kimś uzależnionym. Najprościej mówiąc, to taki mechanizm przetrwania. Sposób funkcjonowania w ciągłym stresie, napięciu, lęku i chaosie, w którym człowiek próbuje sobie jakoś poradzić. Termin współuzależnienie pojawił się po raz pierwszy w latach siedemdziesiątych dwudziestego wieku w środowisku terapeutów pracujących z rodzinami alkoholików. Początkowo opisywał osoby żyjące z alkoholikami, ale szybko okazało się, że mechanizm jest znacznie szerszy. Współuzależnienie nie dotyczy tylko alkoholu. Może pojawić się również przy narkomanii, hazardzie, uzależnieniu od pornografii, uzależnieniach behawioralnych, na przykład od internetu, jedzenia, zakupów, czy silnych zaburzeniach osobowości partnera, czy kompulsyw-, kompulsywnych zachowaniach. Cechą wspólną zawsze jest jedno. Życie osoby współuzależnionej zaczyna kręcić się wokół drugiej osoby, a nie wokół niej samej. I co ważne, współuzależnienie często ma swoje korzenie w dzieciństwie. Badania pokazują, że osoby, które dorastały w rodzinach z uzależnieniem lub w systemach dysfunkcyjnych, znacznie częściej rozwijają wzorce współuzależnienia w dorosłych relacjach. To taka jakby utrata własnej tożsamości w próbie zarządzania niekontrolowanym. Autorka Melody Beattie w swojej przełomowej książce Codependent No More napisała: współuzależniony to osoba, która pozwoliła, by zachowanie innej osoby wpłynęło na nią i która jest obsesyjnie zaabsorbowana kontrolowaniem zachowania tej osoby.
Otóż bardzo często myślimy, że chodzi tylko o małżonków, ale to nieprawda. Współuzależnione mogą być również dzieci dorosłych alkoholików, partnerzy, partnerki, rodzice osób uzależnionych, rodzeństwo, a nawet bliscy przyjaciele. Też dorosłe dzieci, które opiekują się uzależnionym rodzicem. Każdy, kto żyje w długotrwałej relacji z osobą uzależnioną i reaguje na jej zachowania tak, jakby były one jego własnym problemem, jest współuzależniony. Szacuje się, że na jedną osobę uzależnioną przypada średnio cztery pięć osób współuzależnionych w jej najbliższym otoczeniu. otoczeniu. To pokazuje skalę zjawiska. Według danych Państwowej Agencji Rozwiązywania Problemów Alkoholowych w Polsce może być nawet pięć do ośmiu milionów osób dotkniętych problemem współuzależnienia. To więcej niż liczba samych uzależnionych. Krótko, całe życie staje na głowie. Osoba współuzależniona próbuje ratować, próbuje kontrolować, tłumaczy, usprawiedliwia, ukrywa, bierze na siebie odpowiedzialność, która do niej nie należy. Stawia potrzeby drugiej osoby ponad potrzeby własne, a w środku bardzo często czuje lęk, czuje wstyd, poczucie winy, bezsilność, napięcie, pustkę. Żyje w ciągłej hiperczujności, nieustannie skanuje nastrój drugiej osoby, próbuje przewidzieć, czy będzie dobry dzień, czy zły dzień. Dostosowuje swoje zachowania, by uniknąć kryzysu. To właśnie jest współuzależnienie. Życie cudzym życiem, a nie swoim. Claudia Black, autorka książki It Will Never Happen to Me, opisała trzy podstawowe zasady, według których żyją osoby współuzależnione. Nie mów, nie ufaj, nie czuj. Te napisane reguły pozwalają przetrwać w, w dysfunkcyjnym systemie, ale jednocześnie odcinają od autentycznego życia. Można wyróżnić takie trzy główne modele osób współuzależnionych. To najczęstszy model. Ratownik wierzy, że jego miłość, opieka i poświęcenie zatrzymają picie. A jeśli zrobi jeszcze trochę więcej, no to w końcu się uda. Rezygnuje z siebie dla dobra rodziny, bierze na siebie chaos, którego nie spowodował. Znajduje tysiące wymówek dla uzależnionego. Ukrywa prawdę przed światem. Sprząta emocjonalny i życiowy bałagan po drugiej osobie. Ratownikowi wydaje się, że pomaga. W rzeczywistości często działa zupełnie odwrotnie. Chroni uzależnionego przed konsekwencjami, przez co osoba ta nie doświadcza naturalnych skutków swoich wyborów. No i paradoks jest taki. Im więcej ratownik pomaga, tym mniej osoba uzależniona ma powodów, by się zmienić.
Osoba współuzależniona wchodzi w rolę ratownika. Osoba uzależniona staje się ofiarą, a sytuacja, okoliczności czy inni ludzie stają się prześladowcami. Te role mogą się dynamicznie zmieniać, ale zawsze utrzymują destrukcyjny system. To osoba, która ma dość, jest wyczerpana, chciałaby odejść, ale nie potrafi, bo boi się samotności, boi się zmiany, boi się tego, że sobie nie poradzi, że będzie złą osobą, że zostawi chorego. Boi się osądu otoczenia, boi się, że rozbije rodzinę. Bardzo często słyszy się z zewnątrz, ale to choroba, musisz być cierpliwa, dla dobra dzieci zostań. I te komunikaty tylko pogłębiają poczucie winy i uwięzienia. To życie jest życiem w relacji, która niszczy, ale z której odejście wydaje się niewyobrażalne. Doktor Pia Melody, terapeutka specjalizująca się we współuzależnieniu, mówi o traumatycznym przywiązaniu. Osoby współuzależnione często mają tak głębokie przekonanie o konieczności pozostania w relacji, że odejście wydaje się im równoznaczne z własną śmiercią emocjonalną. To nie jest słabość, to efekt długotrwałego funkcjonowania w toksycznym systemie. To z kolei osoba, która emocjonalnie dawno już wysiadła, przestała czuć, żeby przetrwać, funkcjonuje jak robot. Odcięła się od emocji, bo każda emocja bolała zbyt mocno. Na zewnątrz wygląda na obojętną. W środku często jest ogromny ból i poczucie utraty samego siebie. To z kolei mechanizm obronny zwany dysocjacją. Psychika broni się przed nadmiernym, przed nadmiernym cierpieniem poprzez odcięcie od uczuć. Ale cena jest wysoka. Wraz z bólem wyłączają się też, też wszystkie inne emocje. Radość, miłość, entuzjazm. Bessel van den Kolk, psychiatra i autor książki Strach zapita- zapisany w ciele, wyjaśnia, że chroniczny stres i trauma mogą fizycznie zmienić sposób, w jaki mózg przetwarza emocje. Znieczulenie nie jest wyborem. To reakcja biologiczna na przeciążenie. Warto zwrócić uwagę na podstawowe objawy, które mogą świadczyć o współuzależnieniu. A objawia się ono między innymi poprzez nadodpowiedzialność, kontrolowanie osoby uzależnionej, ratowanie kosztem siebie, zapominanie o własnych potrzebach, stawianie granic tylko w myślach, życie w ciągłym stresie, huśtawki emocjonalne, zaburzoną samoocenę, wstyd i poczucie winy, zaburzenia snu, trudności w rozpoznawaniu własnych emocji, perfekcjonizm i nadmierna potrzeba kontroli, ale także problemy zdrowotne wynikające z napięcia, takie jak bóle głowy, problemy żołądkowe, nadciśnienie, zaburzenia lękowe czy nawet depresja. Badania pokazują również, że osoby współuzależnione mają znacznie wyższe ryzyko rozwoju własnego uzależnienia od alkoholu, leków, jedzenia czy pracy. Istnieje także zjawisko zwane współuzależnieniem międzypokoleniowym, czyli wzorce te są przekazywane z pokolenia na pokolenie. Dzieci dorastające w rodzinach współuzależnionych często same stają się współuzależnione w swoich dorosłych relacjach, nawet jeśli nigdy nie wybiorą partnera uzależnionego. Każdy z tych objawów omówię osobno w kolejnych odcinkach, bo to są bardzo ważne elementy całej tej naszej układanki. No, to jeden z najważniejszych momentów w życiu osoby współuzależnionej. Zrozumienie, że nie musi przez to przechodzić sama i że poproszenie o pomoc nie jest zdradą osoby uzależnionej, ani nie jest to znakiem słabości. Pomoc znajdziesz między innymi w grupach Al-Anon. To grupy wsparcia działające na zasadach programu dwunastu kroków, bezpłatne, obecne w większości miast Polski. W grupach dla D D A, czyli dorosłe dzieci alkoholików. W ośrodkach terapii uzależnień, także na N F Z. W poradniach zdrowia psychicznego, u terapeutów uzależnień. Pamiętaj tylko, żeby szukać terapeutów z certyfikatem w terapii uzależnień i współuzależnienia. W lokalnych instytucjach, na przykład BORPA w Bydgoszczy, gdzie mieszkam, ale również inne ośrodki rozwiązywania problemów alkoholowych, Państwowa Agencja Rozwiązywania Problemów Alkoholowych, gminne komisje rozwiązywania problemów alkoholowych. Pomoc znajdziesz także w telefonach zaufania i fundacjach. Potrzebne linki oraz numery telefonów zostawiam w opisie filmu. Zajrzyj tam, jeśli uważasz, że potrzebujesz pomocy specjalistów. Ważne, terapia współuzależnienia to nie jest to samo, co terapia par czy małżeńska. To praca nad sobą, nad odzyskaniem siebie, własnych granic i życia. Proces zdrowienia ze współuzależnienia jest możliwy i rzeczywisty. Tysiące ludzi w Polsce i na świecie przeszło tę drogę i dziś żyją w sposób pełny, autentyczny i wolny. To ważne, nie musisz czekać, aż osoba uzależniona zdecyduje się na terapię. Ty możesz zacząć w każdej chwili. Tak było też w moim przypadku. Zanim ja trafiłem na terapię i zrozumiałem moją chorobę, bliska mi osoba trafiła na terapię współuzależnionych i w ten sposób pomogła sobie, no i przede wszystkim mi.
Jeśli w tym odcinku choć trochę zobaczyłeś siebie, to bardzo dobrze, bo uświadomiłeś sobie problem i to jest pierwszy krok do zmiany. Współuzależnienie nie jest wyrokiem, można się z niego wyleczyć, ale wymaga to pracy, czasu i wsparcia. I pamiętaj, ratując siebie, nikogo nie zdradzasz. Dbanie o siebie to nie egoizm, to konieczność. Dziękuję, że jesteś ze mną. Zapraszam Cię do kolejnego odcinka, w którym opowiem szerzej o tym, kim jest osoba współuzależniona. To dopiero początek naszej drogi. Zapraszam Cię do subskrypcji kanału i polubienia tego filmu oraz do komentowania. Na każdy komentarz postaram się odpowiedzieć zgodnie z własną wiedzą i doświadczeniem. Jak widzisz, znajdujemy się po raz kolejny w tych pięknych okolicznościach przyrody. Dziś jest dwudziestego dziewiątego grudnia. Temperatury zimowe, ale nie zniechęcają do aktywności na świeżym powietrzu, do czego zachęcam również i Ciebie. Słoneczko świeci, także trzymaj się cieplutko. Zapraszam Cię na kolejne ścieżki. Pa! O, a herbata już zimna.